Druga część filmu, jak zacząć z pszczołami, będzie dotyczyła już właśnie samych pszczół. Gdy już wybraliśmy ul, na którym chcemy gospodarować, mamy wszystko inne spełnione, czyli te miejsce, o którym w pierwszej części mówiłem, jakiś tam sprzęt zebrany i tak dalej, i tak dalej. No musimy zdobyć pszczoły. Są, wydaje mi się, dwie metody, jak można zdobyć pszczoły. Pierwsza to można kupić je od pszczelarza bądź dostać. Druga metoda to samemu złapać. Pierwsza metoda, czyli kupujemy lub dostajemy od pszczelarza tak zwane odkłady, czyli to jest taka mała, samodzielna już rodzina pszczół. To jest właśnie tak zwany odkład, którą możemy kupić właśnie na wiosnę najczęściej. To ja polecam właśnie jakieś takie facebookowe grupy, fora, nie wiem, no na forach na żadnych nie jestem, więc nie wiem, ale na grupach facebookowych tam jest bardzo dużo informacji na wiosnę, że ktoś chce może sprzedać odkład i tak dalej, i tak dalej. Więc właśnie polecam, na wiosnę można już takich rzeczy szukać. I co jest ważne, szukamy raczej odkładu na ramkach, na których będziemy właśnie trzymali te pszczoły, tak? Dlatego właśnie dość ważny był na początku wybór ula, w którym będziemy gospodarowali. Natomiast drugą metodą jest no właśnie łapanie tych pszczół. Robimy jakąś sobie rojołapkę, taką jak gdzieś tam w filmach z tamtego sezonu wrzucałem takie rzeczy. Co prawda nic nie złapałem, ale to chyba był taki rok, bo i mój kolega też gdzieś tam słyszałem, że nic nie złapał, więc być może to nie jest mój błąd, ale po prostu taki rok się trafił, że nie było rójek. Tylko właśnie no, z łapaniem pszczół wiąże się to, że automatycznie jesteśmy skazani na czekanie. Nie możemy zacząć wtedy, kiedy byśmy chcieli, tylko po prostu musimy poczekać. Ale to też jest metoda, tak? Naprawdę, jeżeli ktoś chce po minimalu, bez jakiegoś kupowania pszczół, bez wydawania pieniędzy na to wszystko, zacząć, może tak zacząć, więc to też jest fajna sprawa. Do rojołapki wiadomo, trzeba włożyć już takie ramki, które będziemy mieli. Ja w tym roku mam już susz na takie rojołapki, jakiś taki stary, więc on akurat będzie się nadawał. Ale coś tam posmrodzić, jakiś olejek lemongrasowy, tam też niektórzy pytali, więc takie coś można pokropić.
i gdzieś tam próbować zwabiać te pszczoły. No ale minusem tej metody jest to, że musimy po prostu czekać. Albo będzie, albo nie będzie. To też jeszcze tak może się trafić. Natomiast gdy kupujemy, to też fajnie, bo wiemy, co kupujemy, od kogo, możemy sobie pewne rzeczy tam sprawdzić, kto to, co to. I mniej więcej zaczynamy wtedy, kiedy byśmy chcieli. Można też się zastanowić nad, jak gdy już będziemy kupowali te pszczoły, bo tą metodę raczej polecam i to by było chyba najlepsze dla młodego pszczelarza, kupić pszczoły od jakiś odkładzik. Gdy już kupujemy te pszczoły, ja pomijam te kwestie właśnie takie już takie naprawdę techniczne, czyli gdzie wymieniamy sobie matkę, jak już kupiliśmy ten odkład i tak dalej, i tak dalej. Bo jeżeli ktoś zaczyna, to no, on nie ma o tych rzeczach pojęcia, o wymianie matki, poddaniu matki i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ja tutaj mogę być tam zlinczowany w komentarzach za to, co mówię, ale polecam na pierwszy sezon zostawić sobie taką rodzinkę z tą matką, którą wzięliśmy. No, można zapytać, no, ja nie wiem właśnie, jak tam jest z odkładem, ale w odkładzie raczej jest, tak, w odkładzie jest młoda matka, która się wygryza i zaczyna czerwić. No właśnie, ważne, aby po prostu czerwiła, tak, żeby to nie był jakiś taki odkładzik, gdzie matka jeszcze może na locie godowym nie była, nie? Więc, no ale to jeszcze można dopytać pszczelarza, czy to jest młoda matka. I warto po prostu, wydaje mi się, w pierwszych krokach zostawić sobie taką rodzinę. Można zapytać pszczelarza, jaka to jest rasa pszczół, ale wydaje mi się, że na samym początku, tak jak mówię, jeżeli ktoś nie ma bladego pojęcia o hodowli pszczół, nie jest to dla niego takie ważne. Z tego względu, że ja znalazłem w necie taką, na Facebooku, na jednej z grup, taką planszę, na której są tam właśnie różne rasy tych pszczół i ich cechy, które tam mają, w czym najbardziej się specjalizują. Ale na dobrą sprawę młody pszczelarz, który zaczyna z pszczołami, będzie popełniał tak wiele błędów przez swoje niedoświadczenie i tak, wydaje mi się, nie wykorzysta tych cech. A pamiętajmy o tym, że każda pszczoła, którą będziemy mieli, każda będzie się rozmnażała, będzie przynosiła miód. W mniejszym lub większym stopniu, to właśnie zależy od tego naszego gospodarowania i od samych cech tej pszczoły, ale będzie ten miód, więc na pierwsze kroki nie kładźcie na to nacisku, że ja sobie dobrze wezmę odkład i do tego odkładu kupię sobie matkę za 1,5 stówy, nie? I będzie wtedy tyle miodu, że szok. Spadnie wam ta matka i po prostu szkoda kasy. Pierwszy sezon, kupiliście odkład, Zostawcie sobie tą matkę, która tam jest. Oczywiście dowiedzcie się, jaka to jest matka i co tam o niej wiadomo. I ten pierwszy rok, pierwszy odkład, pierwsza rodzina, po prostu uczcie się ich. Tak to chyba trzeba nazwać, no bo obserwujcie, czytajcie i gospodarujcie właśnie na nich. Można się pobawić, chociaż jak kupiliście odkład, to może być jeszcze za wcześnie, żeby rozmnażać te rodziny. Z tego odkładu zrobić kolejny, tak? Ale no wiadomo, jest taki backup, bo jakby nie daj Boże nie przezimował albo źle bym coś zrobił, to zostaje bez pszczół na przyszły rok, nie? Więc no na pewno trzeba dużo się dowiadywać i czytać, oglądać. Wiadomo, dla ambitniejszych, jeżeli chcieliby już po prostu mieć swoją matkę, znaczy swoją matkę, taką rasę pszczół, jaką byście chcieli hodować, no to oczywiście kupujecie odkład z jakąś tam matką. On się tam troszkę rozwija, pozwolić mu tam pobyć w tym waszym ulu, żeby tego nie robić tak chyba raczej z mety, że przywożę pszczoły, odkład, wrzucam do ula i na drugi dzień ja tam likwiduję matkę, żeby swoją jakąś tam dorzucić. Ale pozwolić im trochę żyć i można właśnie gdzieś tam sobie już poczytać, jaka matka jest dla nas najlepsza. Tak jak na tej planszy było widać, są różne. Jedne cechują się tym, że przynoszą miód z niczego, tak? Na małych pożytkach świetnie sobie dają radę. Inne znowu idą w siłę na masę i mają bardzo, są super pszczołami na duże pożytki. Inne się kitują, inne się rabują bardziej, inne gdzieś są agresywne, inne mniej agresywne. No właśnie, tego jest bardzo dużo. Ale to, co mówiłem, na początku możemy pewne rzeczy nawet nie zauważyć, tych cech i poprzez nasze błędy te cechy mogą być pominięte i w ogóle niewykorzystane. Ale jeśli miałbym wskazywać na jakąś rasę, może nie będę mówił rasy, ale na pewno, znaczy, no powiem, wydaje mi się, że Buckfast na początek. Z tego Buckfast cechuje się tym, że jest dobry na duże pożytki, ale cechuje się też tym, że się bardzo szybko i wszędzie rozmnaża. Mamy wtedy dużo pszczoły. Dla kogoś, kto zaczyna z pszczołami, kto ma jedną rodzinkę, takie coś no, jest jak znalazł, tak? Robi odkład jeden, drugi i może bardzo szybko sobie powiększyć rodzinę, a później te matki po prostu likwidować i zastępować tymi rasami, które bym chciał mieć w swojej pasiece, tak? Więc myślę, że na początek można gdzieś tam się przechylić w stronę takich pszczół, które po prostu dobrze, szybko się rozmnażają. Także tyle, jeśli chyba chodzi o drugą część.
Troszkę kontrowersyjnych rzeczy może powiedziałem, nie wiem, ja tak uważam, ale takie jest moje zdanie, tak mi się wydaje, że dla młodego pszczelarza najważniejsze jest to, aby nauczył się obyczajów tej pszczoły, którą będzie trzymał, żeby nauczył się tego, czego ona potrzebuje, tak? Wiadomo, to się często powtarza, człowiek pszczołom nie jest potrzebny. Ale jeżeli coś im zabieram, no to wtedy jestem im potrzebny, bo muszę coś im dać i tak dalej. Więc tutaj na pewno młody pszczelarz bez jakichś strasznych kombinacji z tą rodziną, niech nauczy się pierwszy, drugi sezon, pierwszy, no drugi, bardziej pierwszy, bo już w drugim to na pewno będzie chciało się coś więcej robić, czyli dodatkowe odkłady i tak dalej. Ale właśnie, no, ja mówię o jednym odkładzie, można kupić od razu dwa odkłady, można kupić trzy odkłady, tak? To nie jest tak, że ktoś tam ma żydzić i z jednej rodziny sobie tam robić dopiero po kilku latach 10 rodzin, tak? Więc można zacząć inaczej, ale na pewno nauczyć się obyczajów tych pszczół, nauczyć się tego, jak one się rozmnażają, co na to wpływa i tak dalej, żeby po prostu wiedzieć coś na ich temat.